Przyjechał tu teraz do Sierpca, takiego miasta na Mazowszu, przez które płynie rzeka Sierpienica, a nazwa jego się wywodzi się od słowiańskiego imienia Siepraw. W centrum miasta są ładne kamieniczki, to jest taki skwerek i ławeczki są. Bardzo się dla mnie podoba, no. Tutaj jest fontanna, tylko niestety nie można pić wody z tej fontanny, bo ona się nie nadaje się do picia, szkoda. To są tak zwane jeziórka, tutaj się można przejść się na spacer albo ryby połowić, o. I tutaj nawet zrobili taki znak, jak w Hollywood. Tylko oni lepiej wymyślili, bo postawili go na wyspie, także nikt jego ani nie ukradnie, ani nie zniszczy. Przy placu Chopina teraz trochę bałagan, bo remontują, ale jaka tutaj piękna architektura! O, tutaj jatki miejskie z XIX wieku, tam kamienice. Tu jedyny zachowany piętrowy budynek drewniany w Sierpcu, w którym mieszkał nawet słynny malarz Abraham Neumann. To najstarszy zabytek Sierpca, bo ma swoje początki w XI wieku. Jest to kościół świętego Wita, Modesta i Krescencji. Jego wielokrotnie przebudowywali i remontowali. I tu widać nawet, że to o, trochę cegły, trochę kamienia, czyli budulce z różnych epok. To jest ratusz XIX wieku, sierpiecki, jaki ładny. To kościół Powołania Ducha Świętego, który swoje początki ma w XV wieku. Przy ulicy Benedyktyńskiej też jest dużo pięknej drewnianej architektury. O, i trylinka jest tak jak u nas na Bacieczkach. W centrum Sierpca jest dużo przedwojennych kamienic. I takie piękne murowane domy też wyglądają na przedwojenne. No, dla mnie się podoba. Warto też odwiedzić Muzeum Wsi Mazowieckiej. Ja w internetach patrzę i tam niby do 16 otwarte. Przyjechał 15:01, a oni już kasę zamknęli, nikogo nie wpuszczali. To myślę, przyjadę chociaż do tego wiatraka słynnego, pomacham przez płot. O, cześć wiatrak.